Cześć, witam was w następnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy przedstawiać ten inspekt stąd, właśnie tam. Raczej w takiej samej pozycji jak ten, czyli w takiej jakby poziomej od tej strony, tak wiecie, że tak jak teraz jest, tylko będzie tam. Wapno będziemy wywozić do wujka mojego. I tutaj będzie folia, to może kiedyś wymienię, będzie trzeba pomyśleć, żeby kupić. Ale najpierw załaduję wapno i widzimy się, jak już wywiozę. Więc już wywiozłem to wapno, tam zostały jakieś resztki, ale tu macie taczkę na ziemię już. O, i teraz ja sobie ją wyciągnę, czy tam wykopię, jak nazwał, tak zwał, tak zwał. I pokażę już wam po prostu, jak będzie wykopana. Więc tak to wygląda ten inspekt. Jest taki nie za duży, ale wiecie, do małych sadzonek czy coś się nada. O, widzicie, to jest zrobione tam od jakiejś ramy, od łóżka przynajmniej to, a to już jest zrobione, wiecie, taka podstawa, ale i tak zamierzam wszystko kupić folię taką specjalną i po prostu w środek dać, żeby było szczelnie, żeby mi tam ten, wiecie, zimno się nie dostawało, jak i również, żeby wszystko było szczelne i wiecie, ciepło było w środku dla sadzonek na wiosnę. Tutaj tak to wygląda, nie za głęboko, jak widać to jest, bo to nie jest aż takie głębokie. No i co, teraz będę kopał dziurę w rogu tutaj i widzimy się za chwilę. Dobrze, więc nagła zmiana planów. Sobie tak pomyślałem nad tym inspektem, o tym właśnie, to przed chwilą mówimy, co ciągle o nim mówimy. Zawsze chciałem już zaczynać kopać, tak pomyślałem, czy opłaca mi się go po prostu wkopać, bo w sumie się rusza, tam gdzieś szczeliny może mieć takie i w ogóle niski jest. I chodzi o to, że ja generalnie planuję od tej strony, tutaj gdzie jest wejście, o zaraz wam pokażę tutaj, zrobić duży inspekt, mniejszy inspekt i kompostownik. I tutaj planuję zrobić długość 2 metry i szerokość jakaś metr czy coś. I sobie pomyślałem, i tu powinien być ten mniejszy, czyli ten, ale pomyślałem, bo mam mało materiałów w sumie. Znaczy mam, brakuje paru desek, ale wiecie, że tu byłoby 2 metry, czyli gdzieś od tego pachołka dotąd. I byłoby po prostu tutaj 2 metry na metr. I byłby nawet spory inspekt i bym wykorzystał deski właśnie z tego inspektu. Bym zrobił po prostu większy inspekt, bo tam takie dwumetrowe deski. O, tam. Tam dwie mam po prostu, żeby kury nie przeszły, ale mam takich chyba 10, nie pamiętam, 8. No i generalnie teraz po prostu tylko schowam go gdzieś do garażu, żeby zimę tam jakoś przechował. A tutaj wszystko po prostu, widzicie, jakieś śmieci się uzbierały. Trzeba po prostu porządek, w końcu porządek zrobić w tym ogrodzie. Teraz naniesiemy ziemię i tu po prostu sobie zasypiemy. I będzie jakieś ładne miejsce, nie wiem, może w przyszłości dacie jakieś propozycje, tak myślę, że wiecie, jeśli będzie dużo łapek pod tym odcinkiem, to zrobimy tutaj na wiosnę jakiś ławkę i stoliczek, więc wiecie. No to ja się biorę już zasypywanie tej dziury. Tak wygląda tutaj to miejsce po wysypaniu jednej taczki. Jak widzicie, już mi mocno ekran ścina, a tak lekko bujam, bo już słońce zachodzi.
Standardowo widzicie, o. Tak to wygląda. Jeszcze myślę, że jest jedna taczka i będzie dobrze, albo na tak w zasadzie tu była kwaśna ziemia, bo tu choinka rosła, nawet macie pieniek, tu jedna, tam druga, to była taka kwaśna, a to nawet nie jest ta kwaśna w ziemi, a tam spod drzewa liściastego, więc wiecie, taka spora różnica nawet. Ale dobra, zasypuję to i już będziemy kończyć odcinek. Dobrze, więc tyle ile dowiozłem, tyle dowiozłem, taki krótki odcinek, mam nadzieję, że wyszedł. Tyle jest, ciemno jest, a więc już pora na pożegnanie. Więc po prostu zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole, ten czerwony przycisk. I widzimy się w następnym odcinku. Obejrzyjcie moje poprzednie filmy. Cześć.